Czasu.
Cześć, ja jestem Shasta i witam was w 12. odcinku serii Zagrajmy w Indiana Jones i Wielki Krąg. Przeszukajmy sobie cały samolot, sterowiec właściwie, zanim stąd odejdziemy. Dokument dotyczący sterowca, ściśle tajny. Wniosek o zasoby, statek powietrzny. Wnioskodawca SS Sturmbannführer Emmerich Voss. Specjalna Dywizja Pozyskiwania Zabytków III Rzeszy. Niniejszy dokument upoważnia do wykorzystania specjalnego statku powietrznego Z-30 i jego załogi na potrzeby operacji Wielki Krąg. Operacja i wszystkie związane z nią dokumenty są ściśle tajne. Dowódcą operacji jest Emmerich Voss, Adolf Hitler.
Podpisane przez samego Führera. Ta ekspedycja jest ważna.
Co tu jeszcze mamy? Sanitariusz 2. Aha, jest coś zdolność. Sprawność Sanitariusz 2. Zwiększa wydajność regeneracji paska zdrowia. Więc to się przyda.
Mogę się z tej książki czegoś nauczyć.
Nie wiem, czy tam mam jakieś odpowiednie, znaczy, czy mam odpowiednią ilość punktów. Przejdźmy dalej, zobaczyć. Co jeszcze tu znajdziemy? Tu nic. Zestaw naprawczy znowu. Bandaż, to się przyda. Kolejny bandaż. Tu jest włas. Coś jeszcze idzie stąd wziąć? Nie, to wszystko.
Otworzysz go w końcu?
Uspokój się, kobieto.
Witamy w Gizie!
Tu jest dość wysoko, mam stąd wyskoczyć? Nie. A, przy lądowaniu. Już myślałem, że będzie chciał wyskakiwać. Tak przy okazji, czy któryś z was grał już w Indiana Jones i Wielki Krąg?
Heil Hitler!
Dajcie znać w komentarzu, jakie odczucia względem gry.
Sie fetter geworden? Zu viel italienische Pasta vielleicht.
Jaka wasza opinia?
Ihre geistlosen Bemerkungen ziehen vielleicht bei den Schwachköpfen der Wehrmacht, Oberst Ganz. Mich interessiert vielmehr, was Sie in meiner Abwesenheit mit meiner Ausgrabungsstelle angerichtet haben.
Ich bin auf persönlichen Wunsch des Führers hier. Sie sind mir unterstellt. Finden Sie gefälligst die restlichen Relikte, damit ich sie dem Führer bringen kann, oder ich lasse sie erschießen. Gefällt Ihnen das besser? Möchten Sie das, hä?
Wow, jeden drugiemu się odgraża.
Jetzt amüsieren Sie mich aber, Oberst. So wie ein Dorftrottel die Leute mit seinen drolligen Marotten amüsiert. Und jetzt genug der Albernheiten. Bringen Sie den Riesen zum Reden, haben Sie es verstanden?
Den Riesen werde ich heute Nachmittag eingehend verhören. Machen Sie sich mal keine Sorgen.
Geben Sie mir Bescheid, wenn Sie unweigerlich versagt haben.
Zmusić olbrzyma do mówienia? Mają tu jakiegoś olbrzyma?
Dann bin ich vielleicht so nett und zeige Ihnen, wie es richtig geht.
Porwali jednego z tamtych?
Vielleicht sollten Sie sich lieber etwas ausruhen, bevor mich das Verlangen übermannt, Ihr ganzes Unternehmen niederzubrennen und auf die Asche zu pissen.
Ja. Die Reise war lang und Priester sind ermüdend. Fast so ermüdend wie Sie.
Nieźle. Jeden próbuje udawać ważniejszego od drugiego.
Fahren Sie woanders mit, hier ist kein Platz mehr.
Czy on ma maskę na twarzy?
Wissen Sie, Bergmann,
Tak. Jakieś poparzenia na twarzy, przez co maska założona.
willensschwache Männer sind am einfachsten zu manipulieren.
Tak właśnie się przyglądam. Okej, czyli sobie pojechaliśmy gdzieś dalej.
Hä?
Auć.
Ha? Jarriti.
No i stłukł wazę. Ale nikt mu nie kazał jej upuszczać.
Jak znajdziemy twój kontakt?
Okej.
Mam szukać niebieskiego namiotu w obozie robotników. Może zobaczymy go z miejsca, w którym znajduje się ta flaga.
Tu już możemy się swobodnie poruszać.
Chodź już, musimy ruszać.
Niebieski namiot w obozie robotników, tak? Giza, Egipt, Afryka. Wejdźmy tu.
Wow, ale widok.
Niesamowity, prawda?
Wow, no. I te piramidy.
Piramidy są jeszcze większe, niż sobie wyobrażałam.
Poczekaj, aż zobaczysz je z bliska.
To ten namiot?
To ten namiot. Pośpieszmy się.
Aha, dobrze.
Dobrze, do niebieskiego namiotu.
To są ludzie, to trzeba uważać. Aha, ale ich tam jest dość sporo. Nie, tego nie umiem zaatakować. <laughs> Ale czy ci robotnicy zdradzą moją obecność tutaj? Nie,
عامل ايه يا حضرة؟
Echlenbeck.
oni mają w nosie mnie.
أنا شايف إن كافور عالج جرحك الخطير.
كويس ان رجعت للمعسكر.
ده دكتور شاطر على فكرة.
بيشغلونا زي الحمير في موقع الحفر.
بص على القطع مرة واحدة بس وقال يعني حاجة بسيطة.
تعالي لما نخلص نروح بيت خالك القريب
Wybaczcie, ale buchnę wam to.
خسارة، دايما
Mi się to przyda.
الكام يوم اللي الواحد هيقعدهم هناك هيردوا فيه الروح.
بيشغلوه ليل نهار، المسكين ما بينامش خالص.
زي ما كنا بنعمل.
شوف، خلوا بالكو.
وسعولي، أنا جاي.
ما شفتوش نام من ساعة ما ابتدى شغل امبارح الصبح.
لأنه مش بني آدم يا أخي.
To jest ten niebieski namiot? Nie.
عامل ايه يا حضرة؟
Ach, Ellen.
Namiot medyczny służy tylko robotnikom z obszaru kopalni.
To jest namiot sanitarny, medyczny.
Miasto oferuje turystom lepsze placówki.
لا، ده جن، ده الجن بتاع الصحراء، شكله جاي لي.
Na czym to ja...
Werwa 2. A to te butelki z lekarstwami chyba, za to idzie kupować.
Musiał się pan pomylić. Nie ma pan tu czego szukać.
Nie jestem turystą.
Więc co pan tu robi, jeśli mogę zapytać?
Przybyłem z amerykańskiej ambasady w Kairze, aby sprawdzić wykopaliska. Powie pan, jak Niemcy was traktują?
Cóż, prawdę mówiąc, są dość trudni. Dają mi absolutne minimum, jeśli chodzi o wyposażenie medyczne. Nie mam potrzebnych medykamentów. A wiem z całą pewnością, że Niemcy mają ich zapas. I nie dzielą się.
Co jeśli ktoś natknie się na niepilnowane przez nikogo niemieckie medykamenty?
A. Poradziłbym takiej osobie, aby przyniosła je tutaj. Dopilnowałbym, aby uratowały dużo żyć.
A, czyli będę miał do zdobycia je. Za te medykamenty pewnie będę mógł kupić sobie te... To są chyba... Właśnie, zwiększa pasek zdrowia o jedną kreskę. To są jakby umiejętności. Przydadzą mi się. Zobaczmy. Dziennik. Początek wyścigu. A przy okazji podróży. Watykan. Wróć do lokacji. Tak, tak jak myślałem, będę mógł wrócić do Watykanu.
Ta krzyżówka z Sunday Times jest dość trudna, ale to dobre ćwiczenie z języka angielskiego.
Znajdź butelki z lekami w Gizie. 0 na 25. Okej, czyli
Chciałbym zapewnić swoim pacjentom lepszą opiekę, ale Niemcy są bardzo skąpi, jeśli chodzi o sprzęt medyczny.
widzę, że to nie jest zadanie. Szukanie tych butelek z lekami. Jest to po prostu opcjonalne.
هبقى أقول لك لما يخلص.
Jeśli gdzieś po drodze spotkam, to po prostu mogę zebrać i później wymienić.
هيخلص وقت ما يخلص. نهارك سعيد يا فندي.
Wa alaikum assalam.
Jest niebieski namiot.
Zaraz cię zobaczą.
Tamten mnie widzi. No, cofnij się, kobieto.
اتفضل ادخل.
Gina, kochana.
Lady Nawal.
Udało ci się. A teraz kto ci towarzyszy?
Co to za Lady Naval?
To doktor Indiana Jones.
Jestem archeologiem.
Słynnym archeologiem.
Brzmi znajomo. Współpracownik Brodiego?
Zna pani Markusa?
Obracamy się w tych samych kręgach. Jestem Lady Nawal Shafik Barkley, patronka historii i zapomnianych artefaktów.
Nieźle.
Od niedawna oddaję się szpiegowaniu dla panny Lombardi. Cóż, musicie być głodni, chodźcie. Jakiż fascynujący świat.
Cieszę się, że pani tak mówi. Dziękuję. Ma pani bardzo luksusowy namiot.
O, proszę się rozejrzeć, doktorze Jones.
Z przyjemnością, Lady Nawal.
Chętnie się rozejrzę.
Ma pani dobre oko do pięknych rzeczy.
A, to tylko drobiazgi zebrane w podróżach. Więc ten wielki krąg. Naziści uważają, że to źródło jakiejś mocy, zgadza się?
Wos na pewno. Wierzy, że zapewni mu to miejsce w historii. Dla niego wszystko jest rywalizacją.
Dzięki mojej siostrze chcę osiągnąć cel.
Znajdziemy ją. Wszystko jest predestynowane i z góry spisane. Słowa Egipcjan. O! Nakarmi pan Ozyrysa, doktorze Jones?
A czym jest Ozyrys?
Raczej nie jest głodny.
Brzmiało jak wąż czy coś.
Boi się pan węży, doktorze Jones?
O! To musi przeszkadzać w profesji.
A czy jednak wąż?
Nakarmienie pani węża będzie przyjemnością, Lady Nawal.
Mam nadzieję, że nie będę go musiał nakarmić tobą.
Karma Ozyrysa znajduje się przy jego skrzynce. Proszę dać mu małą przekąskę. To wystarczy.
Rozmawiałaś z Laurą.
Jeden z moich szpiegów wyniósł to z obozu nazistów. Zatwierdzenie funduszy na jakiś eksperyment.
Jakiegoś chrząszcza skarabeusza dawał wężowi?
Podpisany przez Hitlera, tego obleśnego głupka.
Doktor Laura Lombardi jest na liście uczestników?
Nie zdołałam znaleźć opisu tego eksperymentu. Mój niemiecki przyrdzewiał.
W co ty się wplątałaś, Laura?
Była taka pochłonięta pracą, gdy mieszkałyśmy w Berlinie. Sprawiała wrażenie nieobecnej. Była jak duch.
Na pewno wciąż cię kocha.
Cóż, wciąż tu dla niej jestem. I robię wszystko, co w mojej mocy, choć...
Kocha? One są parą?
Wos ma gabinet w obozie nazistów.
Siostra Giny i ta Lady Naval?
Może tam znajdziemy więcej informacji.
Jak tam wejdziemy?
Mogę zdobyć przepustki robotników. Ale to może trochę potrwać, niestety.
Indiana, pająków się nie boisz, a węży?
Udało się. Nakarmiłem węża.
Cudownie. Doktorze Jones, ta odbitka.
Ja bym sobie go na rękę wziął.
Proszę rzucić na nią okiem i powiedzieć, co pan o niej myśli.
Taki słodziutki.
Myślę, że ta odbitka pana zainteresuje.
Co to?
Posążek Ra.
Voss uważa, że jest tutaj, doktorze Jones.
Co takiego?
To rzeźba takiej wielkości. Przeklęta według dawnych egipskich legend straszliwą mocą.
Zaginął tysiące lat temu. Nikt nie wie, gdzie go szukać.
Więc dlaczego Voss myśli, że posążek jest tutaj, w Gizie?
Może uważa, że miał go Cheops.
Cheops wybudował wielką piramidę jako swój własny grobowiec. Jeśli miał posążek, to...
Pewnie chciałby ukryć jego moc przed światem.
Piramidzie Cheopsa?
Moc kamienia. Lady Nawal jest pani genialna.
Jestem?
Mumia kota.
Słucham?
Kamienie Wielkiego Kręgu były ukryte w różnych starożytnych artefaktach, co oznacza, że posążek Ra zawiera kolejny z tych kamieni.
O, brawo! Cóż, domyślam się, że nie będzie pan czekał bezczynnie na przepustki.
Trochę słabo to wygląda, żeby niszczyć te artefakty, by
Jeden z moich agentów pozyskał tę mapę wykopalisk z obozu nazistów.
części tego kamienia zbierać.
Zapewni panu aktualny ogląd obszarów wokół Gizy. To szkic, który zrobiłam. Proszę go zatrzymać.
Portret Margaret.
O ile się nie mylę, March miała prowadzić wykopaliska w Petrze.
Portret brytyjskiej egiptolożki Margaret Murray.
Zgadza się.
Wykonany przez Nawal.
Postanowiłam wpaść tam z wizytą. Ach, to urocze.
To się podświetla, ale wziąć nie mogę.
Dalej, profesorze, proszę wziąć mapę. Pomoże w eksplorowaniu okolicy.
Szczegółowa mapa Gizy i nazistowskich wykopalisk. Niech będzie.
Mogę użyć tego do podsłuchiwania komunikacji nazistów.
Wspaniały pomysł, śmiało.
مدام نوال، النازيين دمروا واحدة تانية.
شكرا عمر، ربنا معاك.
Co im wpadło w ręce?
To wpadło w ich ręce. No właśnie.
Kolejna kamienna stela. Wos desperacko poszukuje informacji, które mogą zawierać. Wkrótce nie pozostanie w tym miejscu nawet ślad historii.
Może mógłbym jakoś pomóc.
Jestem darczynią muzeum w Kairze. Z radością przyjmą każdą ofiarowaną im stelę. Jeśli znajdzie pan jakąś, proszę ją przynieść. Zadbam o nie.
Jasne.
Dobrze, jeśli tylko trafią do muzeum.
Gdzie ich miejsce? To są moje notatki dotyczące kamiennych steli. Być może okażą się pomocne.
Dzięki.
Wykorzystam je.
Skoro Gina tu chce podsłuchiwać nazistów, rozmowy radiowe, to widocznie będziemy sami tu działać. Lista stel. Obserwacje dotyczące stel dokonane przez agenta muzeum w Kairze na terenie obozu. Obiecał, że przepustki robotników będą gotowe przed następnym transportem. Stela numer 1. Podejrzewam, że to właśnie jej szukają naziści w grobowcu Czentkaus. Szetkaus, Czentkaus, jak to się wymawia? Stela numer 2. Agent podsłuchał nazistów planujących poszukiwania steli gdzieś na wschód od Sfinksa. Stela numer 3. Według zapisków odkrytych na Ostrakonie ta stela powinna znajdować się gdzieś pod Sfinksem. Stela numer 4. Naziści próbowali wykopać kamienną stelę na zachód od wioski. Misja została przerwana, gdy doszło do wypadku. Stela numer 5. Na południe od ruin świątyni grobowej przy fladze oznaczonej znakiem X. Naziści planują rozpocząć poszukiwania, jak tylko pozbędą się skorpionów. Stela numer 6. Agent zauważył nazistów niosących ją do garażu z pojazdami. Czyli jedna jest zgarnięta tu.
Jeśli czegoś potrzebujesz, udaj się na targowisko.
W garażu z pojazdami szłoby ją zabrać od nich.
Uważaj tylko na kupców próbujących naciągnąć przyjezdnych.
Bez obaw. Mam nosa do wykrywania oszustw.
W takim razie nic ci nie grozi.
Hej, Strambo, odebrałam coś interesującego.
Strona z dziennika.
Podejdź.
Analiza geomantyczna. Informacje dotyczące geomantycznych właściwości piramid. Umiejscowienie dwóch mniejszych piramid w stosunku do wielkiej piramidy musi być istotne. Warto zwrócić uwagę na liczbę miniaturowych piramid i wszystko i sposób ich rozmieszczenia.
Chyba musisz to usłyszeć.
Bardzo osobliwy układ. Czy starożytni Egipcjanie dostrzegali w tym miejscu jakieś boskie właściwości? Jakie tajemnice skrywa ziemia pod gorącymi piaskami, po których stąpamy?
Pewnie z czasów dawnej wyprawy w trakcie francuskiej inwazji.
Chyba wszystko, co tu mogliśmy zdobyć.
Posłuchaj tego, doktorze Jones.
W porządku? Słucham.
Nie.
Statusbericht Meyer. Kommen.
To Voss.
Wir waren den ganzen Tag an der Ausgrabungsstelle bei der Sphinx. Die Männer sind erschöpft. Kommen. Ja und? Haben Sie schon das Heiligtum der Wächter gefunden? Leider nein, Herr Sturmbannführer. Aber womöglich einen Eingang. Komm. Gut, gute Arbeit, Meyer. Und jetzt kehren Sie zum Lager zurück. Ich werde mich jetzt der Ausgrabung widmen. Der nächste Schritt erfordert eine gewisse Expertise. Na los, ab! Verstanden, Herr...
Voss wydaje się bardzo zaniepokojony wykopaliskami. Czego on szuka?
Wspomniał o sanktuarium strażników.
Hm?
Może chodzi o strażników posążka Ra.
Musimy to sprawdzić, zanim wróci na teren wykopalisk.
A ta co? Sanktuarium Strażników. Sprawdź obszar wykopalisk przy Sfinksie. Jestem ciekaw, czy mogę gdzieś tu jakiś strój zdobyć, żeby się upodobnić do gości, żeby mnie od razu nie wykryli.
نهارك سعيد يا فندي.
Haruki Said.
Póki co nie widzę tu nigdzie, żebym jakiś... Poważnie? Wykopaliska Szefrena czy Chefrena? Wielki Sfinks.
نفسي أخلص شغل وأجري على البيت.
Właśnie, gość mnie już namierzył.
امتى هيرجعوا لنا ويسيبونا نروح؟ مش عارف، بس أكيد أول ما يلاقوا اللي بيدوروا عليه. بصراحة معرفش، بس بيتهيألي إن هم نفسهم ما يعرفوا.
Szczerze mówiąc, jest w tym jeden plus. Tubylcy mają to w głębokim poważaniu. Czy spuszczam im łomot. Ale dobrze, że walka z takim gościem nie zaalarmowała innych, że turyści nagle nie donieśli na mnie.
Znaczy turyści, tubylcy.
Die Sonne macht mich fertig.
Musiałbym się też rozejrzeć, czy gdzieś umie strój jakiś zdobyć.
Oh, was war das? Oh, nichts.
Ich hab doch was gehört.
Przydałoby się jakieś przebranie.
Okradanie nazistów nigdy nie jest złe.
Już mnie zauważyli?
Gib lieber Betreten verboten, du kleine Ratte.
Du hast hier nichts.
Nein, er hat einen! Ich brauche Munition!
Jetzt mit den Großen, ja.
Mało.
Ich lade jetzt durch nach.
Wunder!
Er darf nicht entkommen!
Nachladen! Verdammt! Mann am Boden!
Dajcie mi tą broń.
Da bist du ja, Drecksack!
Och, i leżę. Mój błąd. Ja chciałem tylko strój znaleźć. Tu przyznam, że był to mój błąd. Ale nie sądziłem, że same wejście do namiotu zaalarmuje.
شغل واجري على البيت ولا ايه؟
No nic. Tu sobie zakończę dzisiejszy odcinek.
مش عارف.
Zapraszam ponownie w kolejnych odcinkach. Kolejny już jutro o tej samej porze. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia ponownie. Cześć, cześć.